Dzień dobry, witam wszystkich oglądających bardzo serdecznie. Dzisiaj przychodzę do Was, można powiedzieć, z recenzją kart, które otrzymałam od mojej przyjaciółki Run. Dziękuję Ci, Kasiu, bardzo serdecznie. Talia jest przepiękna. Karty są w takim pudełku, były umieszczone. Autorem jest Robert Lichodziejewski. No i co? No i zobaczmy, jakie te runy, jak są te runy tutaj przedstawione. Ja je oglądałam wcześniej i są one dosyć bardzo ładnie, dosyć klasycznie. Te ilustracje dosyć dobrze wyrażają główne przesłanie każdej z run. Mam nadzieję, że tutaj tak będzie dosyć dobrze, światło się chyba nie odbija. No i co? Pierwsza runa, runa Fehu, przedstawia oczywiście bogactwo materii. Tutaj mamy bawoły, mamy zboże, czyli urodzaj, czyli to, co wszystko z materialną stroną życia związane z powodzeniem w sferze materialnej. Kolejna karta Uruz. Tutaj jest żubr przedstawiony. Żubr albo bawół teraz. Tutaj a tur to jest chyba. Tur przedstawiony. No i co? Co przedstawia ta runa? Co przedstawia to zwierzę? To zwierzę przedstawia przede wszystkim siłę, upór, to, żeby się nie bać, żeby działać, że własnymi siłami można tutaj dużo zdziałać, iść do przodu, tak uparcie właśnie jak to zwierzę. Kolejna karta, tutaj mamy, nie wiem jak to się wymawia dokładnie, Turisas, bodajże tak. No i to jest, co tutaj ta runa mówi. Ona przedstawia jedną osobę. Ona przedstawia to, żeby ufać sobie, słuchać siebie, że jeżeli upadniemy tutaj w walce, ta postać ma młot, będzie z kimś walczyć. Jeżeli upadniemy, to powstaniemy. Czyli tak naprawdę nie jest nikt nam potrzebny inny do działania. To my sami mamy w sobie tą siłę i tą moc do walki.
Kolejna runa Ansuz. Runa, tak jak pokazuje karta, runa mowy, runa, jakby to powiedzieć, można powiedzieć, że milczenie jest, mowa jest srebrem, a milczenie jest złotem. I ta sowa jako mądrość <clears throat> przedstawiona, czyli zważaj na to, co mówisz, do kogo mówisz i o czym mówisz. Kolejna runa Raido, ona mi się kojarzy bardzo z kartą Koło Fortuny, ale też może Rydwanu, kartą Rydwanu, bo karta mówi dosłownie o podróży, przemieszczaniu się, o zmianie lokalizacji, ale też tej nie tylko tej podróży fizycznej, że wsiadamy do samochodu, gdzieś jedziemy, ale też tej podróży duchowej. Tutaj też jest ptak przedstawiony jako takie wolne zwierzę, gdzie frunie tam, gdzie chce. Tutaj mamy kolejną runę. To jest runa Kenas bodajże. No i co ona mówi? Ona przedstawia, tutaj jest świeca przedstawiona, czyli światło. Światło, czyli to, powiedzmy taką, może nie tyle mądrość, ale taką jak na przykład porównałabym to z taką iskierką, żarówką, tak jak w kreskówkach jest żarówka, się zapala bohaterowi nad głową i on wpada na pewien pomysł. Tak tutaj ta karta właśnie mi się kojarzy, pokazuje kreatywność, o właśnie to byłoby dobre słowo, siłę do działania, taką, ale ta siła, należy pamiętać, to jest ogień, czyli ta siła może nam rozświetlić noc, pomóc w życiu, ale też może spalić. Czyli trzeba uważać, żeby w tym, co się robi, nie spalać się. Tak pokrótce. Kolejna runa, runa Gebo, runa pokazująca miłość. Tutaj są dwa łabędzie, jakaś para, ale też miłość taką, powiedziałabym, nie tylko miłość w sensie kobiety do mężczyzny, ale też miłość braterską, miłość, jaka jeszcze może być tutaj miłość? Taka miłość, która jest wsparciem, też takie spełnienie marzeń, można powiedzieć, wsparcie, poświęcenie też, takie bezinteresowne poświęcenie się, bezinteresowne uczucie, bezinteresowne wsparcie.
Kolejna runa Wunjo, tutaj jest sukces pokazany na karcie, piękny łabędź. No sukces to byłoby chyba jej najlepsze określenie, radość, zwycięstwo. Zwycięstwo z tego, co się robi, zwycięstwo w tym, co się robi, powodzenie we wszystkich sprawach, dobrobyt. <clears throat> Tutaj mamy kolejną Hagal. No tutaj już tak wesoło, różowo nie jest, bo to jest karta, no widać jakiś kryzys, zmianę po tej runie Wunjo. Tutaj mamy, ja bym powiedziała, porównanie troszeczkę znaczeniowe do wieży w tarocie, czyli coś tam może się w pewnym momencie zawalić, coś, co nie jest zależne tak naprawdę do końca od nas. Następna runa, runa Nautis, tak to się chyba czyta. No i tutaj też widać ta runa pozytywną, do pozytywnych nie zależy, bo tutaj jest, pokazuje runa niezadowolenie, zmartwienie, frustrację, co tu jeszcze, jakiś taki brak równowagi, wszelkiego rodzaju opóźnienia, ograniczenia, czyli no coś tam nam nie coś może pójść nie po naszej myśli, tak bym to określiła. Runa Isa, runa refleksji. Tak jak tutaj na tej karcie pokazane są czakry. Człowiek, który medytuje, tak też ta runa mówi o takiej cierpliwości, żeby nie działać z pośpiechem, żeby zastanowić się, czego chcesz i właśnie działać według tego, tych swoich wewnętrznych takich pragnień. Na tej karcie nie ma wyrachowania, nie ma pójścia po trupach. Tutaj jest właśnie skupienie takie na swoim wnętrzu, na swoich pragnieniach, na tych może nawet ukrytych, no o czym marzymy, czego tak naprawdę chcemy. Runa też spowolnienia takiego, ale ja bym powiedziała na własne życzenie w pozytywnym sensie. Kolejna runa, runa Jera, jest runą pozytywną. Ona tutaj symbolizuje wiosnę. Co jest to czas tutaj jakichś zbiorów, tak, po tej ubogiej zimie, jak to dawniej na wsiach było. Zimą wyjadało się wszystkie zapasy, czekało się na wiosnę, na lato i ta cierpliwość się opłaciła, czyli ja bym powiedziała, że tutaj najlepszym obrazem tej karty jest słowo cierpliwość i też związana z tym nadzieja, że cierpliwość popłaca. Taki byłby przekaz według mnie. No i ogólnie według tutaj znaczenia standardowego. Nie wiem, czy tutaj widać do kamery. Staram się, żeby się światło jakoś nie odbijało w tych kartach. Tutaj kolejna <clears throat> runa Eihwaz symbolizuje drzewo cis. Cis jest symbolem takiej trwałości, tak jak podobnie jak dąb, ale cis jeszcze ma za zadanie odpędzać jakieś tutaj nieczyste moce, osoby, które źle nam życzą. Jest to takie drzewo wzmacniające, takie drzewo siły. I to jest karta punktu zwrotnego w życiu, w działaniach. Kolejna runa Petro, tutaj runa jeziora, dosłownie mówiąc, to jezioro jest tajemnicze, jest jakiś też tajemniczy pajączek, jakieś góry. I ona dosłownie tutaj mówi o jakimś sekrecie, o może zdaniu się na los tak naprawdę, o jakiejś tajemnicy. No coś tam to jezioro skrywa, co jest przed nami ukryte, no i czego tak naprawdę no nie możemy do końca poznać. Następna runa Algis, tylko ja tutaj zauważyłam, że ona jest odwrotnie pokazana. Nie wiem, czy to jakiś błąd jest, czy tak akurat autor chciał ją przedstawić, bo zazwyczaj ona jest w tej formie przedstawiona w ten sposób. No w każdym razie znaczenie jest takie, ona pokazuje tak jak tego łosia, który jest przedstawiony. Nie chodzi o to, żeby być łosiem czy jakimś naiwnym, jak obecnie w języku się używa tego określenia. Ona pokazuje ochronę, ona pokazuje bezpieczeństwo. Tak jak tutaj ten łoś leży sobie na bagnach, ale on sam wie, gdzie ma nadepnąć, gdzie ma stąpnąć, żeby do bagna nie wpaść. Czyli on tam jest w tym takim, można powiedzieć, nieżyczliwym środowisku, jest zupełnie bezpieczny. Kolejna runa Sowelo, Sowilo. Runa, no jak widać tutaj na karcie, runa pozytywna, runa słońca, słońce, słoneczniki. Słoneczniki to są kwiaty słońca. Słoneczniki to też jest takie bogactwo, urodzaj, tak można powiedzieć. Każdy słonecznik ma kilkaset na pewno ziaren. To jest pozytywna energia, płodność też można powiedzieć, z ziarniami się kojarzy.
No radość, optymizm, nadzieja, czyli bardzo, bardzo fajna, pozytywna runa. Kolejna runa Teiwaz, Teiwaz bodajże, tak to się mówi, odwaga, determinacja, taki honor, jak ten wilk na karcie jest pokazany, że on jest w stanie bronić swojego stada, czyli może nawet nie jeden za wszystkich, wszyscy za jednego, co właśnie działanie dla takiego wyższego dobra, możliwość poświęcenia się w imię czegoś, w imię jakiejś idei. Tak, kolejna Berkana, Berkano. No tutaj widać runa ogniska domowego, tak bym powiedziała, opieki, macierzyństwa, płodności, tak jak ta wilczyca trzyma na grzbiecie te swoje dzieci, opiekuje się nimi. Też tutaj na karcie jest widoczna brzoza. Ona jest symbolem takim ochronnym. Jak doczytałam tutaj w chrześcijaństwie właśnie dawniej na grobach stawiano krzyże brzozowe, które też miały jakoś tego zmarłego chronić. Także narodziny, płodność, obfitość, też małżeństwo, tak. Dalej mamy runę Ewas, Ewas. No tutaj też jest para koni, partnerstwo, co można powiedzieć, lojalność, zaufanie, działanie w grupie też. Ta runa przedstawia, może oddalę, to będzie, o tak, światło się nie odbija. Co tu jeszcze? Też ruch, bo te konie są w ruchu, czyli praca zespołowa. Karta sprzyja temu, mówi o tym. Następna runa Manas, na której przedstawiony jest człowiek. I co ten człowiek mówi? O co ta karta mówi? Ten człowiek mówi, ta karta mówi o człowieczeństwie, o społeczeństwie, o współpracy z innymi, że sam raczej daleko nie pójdziesz, że działaj, zawołaj, tak jak on tutaj stoi na tej górze i woła. Nie tyle o pomoc, co może on się pyta, czy komuś nie jest potrzebna pomoc, że on jest chętny do pomocy. Czyli działanie w grupie. Runa, kolejna runa Laukas, tutaj mamy no, taki bardziej staw niż jezioro. I co ta runa mówi? Ona mówi o nie tyle tajemnicy, O takiej emocjonalności, o spojrzeniu, może by kontrolować tą emocjonalność, żeby być tak jak ten staw, takim bez żadnych zakłóceń tutaj, takim niewzruszonym, trwać po prostu, żeby nie być wybuchowym. To nie jest wodospad, to nie są emocje. Tutaj karta pokazuje kontrolę emocji, tak jak też klucz tych ptaków, które gdzieś tam fruną, one też mi się kojarzą z takim porządkiem, z taką kontrolą, tak, że te ptaki nie dolecą tak tam, jeżeli nie będą miały jakiegoś schematu tutaj, że jeżeli nie będą razem współpracować, że nie wiem, jeżeli się jedno zbuntuje, czy kilka ptaków się zbuntuje, to one tam nie dolecą. Czyli generalnie karta takiego bądź spokojny, nie emocjonuj się zanadto. Nie działaj pod wpływem emocji. No i kolejna runa Ingwaz. Tutaj runa, powiedziałabym, karta wygląda na pozytywną. Pozytywna, tak jak tutaj to ziarenko, które kiełkuje, ono symbolizuje wiarę we własne siły. Na razie jesteś małym ziarenkiem, ale może za kilka miesięcy będzie z ciebie spora roślina, a za kilka lat tutaj jakieś może dorodne drzewo, czyli uwierz w swoje siły. Runa Odala, ona mi się też z Fehu kojarzy, bo też jest kartą przedstawiającą dobra materialne. To jest karta takich zabezpieczeń materialnych, dziedziczenia też, poszanowania tradycji, zdobywania majątku, ale nie zdobywania dla samego zdobywania, tylko jako jakaś potem spuścizna, która będzie ktoś, kolejne pokolenie odziedziczy ten majątek. To też dobre interesy, jeżeli ktoś w nowe spółki wchodzi, szuka pracy, to ta runa będzie runą sprzyjającą, ale też tutaj chciałam dodać, że skupienie też na tradycji. No i ostatnia runa Dagaz. Tutaj widać pozytywne motylki, no nie w brzuchu, ale one sobie gdzieś tam lecą ku słońcu. Motylek jest takim, można powiedzieć, ta runa przedstawia taką nadzieję, że zmiany na lepsze, że ten wysiłek się opłacił, że ten motylek przepoczwarzył się właśnie z tej gąsienicy w pięknego motyla, czyli to czekanie dla niego akurat się opłaciło. To, że te wszystkie motyle są jakby różnych gatunków, bo są różne, ale współgrają ze sobą, współdziałają. Czyli też dobra karta do współpracy, do łagodzenia konfliktów. Tutaj wszystkie te motyle są ze sobą zgodne, można powiedzieć. Czyli właśnie taka karta bezkonfliktowości, spokoju, ułożenia. Ach, coś jeszcze chciałam dodać. No i to by było na tyle. Do kart jeszcze była dołączona krótka książeczka, ale nie wiem, gdzie ją w tym momencie położyłam, nie będę szukać. No i w tej książeczce były pokrótce wyjaśnione właśnie znaczenia tych run. No runy bardzo, te karty bardzo mi się podobają, są bardzo takie obrazowe. Dosłownie są przedstawione to, o czym one mówią, można powiedzieć. No nie wszystkie, tak, ale większość z nich, także z prezentu jestem bardzo zadowolona. Jeżeli interesujecie się runami, to jako pierwsza talia z runami bardzo, bardzo polecam też do nauki run. Dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Pa, pa.